Paweł Domagała, jeden z najbardziej rozpoznawalnych aktorów i wokalistów młodego pokolenia w Polsce, znów znalazł się w centrum uwagi. Artysta, który od lat zachwyca publiczność swoją autentycznością i emocjonalnymi występami, w wieku czterdziestu jeden lat zaskoczył opinię publiczną ruchem, którego nikt się nie spodziewał. Podczas specjalnie zwołanego wywiadu Domagała przerwał wielomiesięczne milczenie dotyczące życia prywatnego i po raz pierwszy otwarcie mówił o swojej partnerce. To wyznanie natychmiast wywołało wstrząs w mediach i lawinę reakcji wśród fanów, którzy od dawna spekulowali o kulisach jego życia uczuciowego. Serwisy informacyjne donoszą o tysiącach komentarzy, analiz i interpretacji, a sieć wrze od emocji. Co dokładnie powiedział Domagała i dlaczego właśnie teraz zdecydował się odsłonić tę część swojego życia? Czy to początek nowego rozdziału? W kolejnych minutach wywiadu, który już teraz określa się jako jeden z najbardziej zaskakujących momentów w skalkancji w polskim showbiznesie ostatnich lat, Paweł Domagała odsłonił kulisy milczenia, które tak długo otaczało jego życie prywatne. Artysta przyznał, że decyzja o wycofaniu się była świadoma i głęboko przemyślana. Przez wiele miesięcy unikał pytań o relacje, rezygnował z komentarzy na temat życia rodzinnego i konsekwentnie trzymał się z dala od publikowania jakichkolwiek wskazówek, które mogłyby zdradzić, co dzieje się poza światłem kamer. Jak sam powiedział, intensywna praca, ciągłe podróże i presja oczekiwań zaczęły odbierać mu poczucie równowagi i to właśnie wtedy postanowił chronić to, co dla niego najcenniejsze. Dziennikarze relacjonują, że w pewnym momencie jego głos lekko zadrżał, gdy opowiadał o okresie, który nazywa czasem wewnętrznego schronienia. Był to etap, w którym musiał odsunąć się od medialnego zgiełku, by zrozumieć swoje priorytety i znaleźć sposób na pogodzenie kariery z normalnością, której tak bardzo brakowało mu w codziennym życiu. Według Pawła dopiero cisza pozwoliła mu dostrzec to, czego wcześniej nie widział w tempie kolejnych premier i koncertów. Największe poruszenie wywołał jednak moment, w którym po raz pierwszy publicznie wypowiedział imię osoby, o której krążyły liczne plotki, lecz której nigdy nie potwierdził. Alicja. Tak przedstawił ją Domagała, dodając, że to właśnie ona stała się dla niego fundamentalnym wsparciem, gdy wydawało się, że ciężar sławy zaczyna przygniatać go bardziej, niż chciał przyznać.
Opisał ją jako cichą siłę, osobę, która potrafiła być blisko nawet wtedy, gdy on sam miał trudność z pozostaniem w kontakcie ze sobą. Według źródeł Alicja nie jest osobą publiczną, a jej życie do tej pory toczyło się poza mediami. Ta informacja tylko podsyciła ciekawość opinii publicznej i doprowadziła do jeszcze większego zamieszania. Portale plotkarskie natychmiast rozpoczęły poszukiwania zdjęć, nagrań, jakichkolwiek dowodów na jej istnienie, choć Domagała wyraźnie podkreślił, że zależy mu na tym, aby nie była wciągana w medialną burzę. Nie przeszkodziło to jednak w powstaniu lawiny komentarzy i spekulacji. W mediach społecznościowych zaczęły pojawiać się rzekome dawne fotografie, przypadkowe ujęcia z koncertów czy wydarzeń, które internautom wydawały się pasować do opisu Alicji. Kiedy Domagała opowiadał o trudnościach, przez które przeszła ich relacja, atmosfera podczas wywiadu zgęstniała. Artysta potwierdził, że presja sławy i nieustanne pogłoski niejednokrotnie wystawiały ich związek na próbę. Był moment, jak zdradził, kiedy oboje zdecydowali się na krótką separację, aby ponownie zrozumieć, kim są i czego chcą. Ta informacja wywołała prawdziwy wstrząs. Komentatorzy momentalnie ogłosili, że była to jedna z najbardziej szczerych i odważnych wypowiedzi w jego karierze, a fani zasypali sieć pytaniami i wyrazami wsparcia. Jedno z najbardziej komentowanych zdań padło, gdy Domagała powiedział, że dopiero teraz czuje się wystarczająco dojrzały, by przestać unikać tego tematu. Wyjaśnił, że w wieku czterdziestu jeden lat nie chce dłużej żyć w półcieniach, pozwalając innym tworzyć własne interpretacje dotyczące jego życia. Jak podkreślił, jego decyzja o ujawnieniu prawdy była podyktowana chęcią uwolnienia się od ciężaru spekulacji i pokazania, że za wizerunkiem artysty zawsze stoi człowiek, który również ma swoje emocje, lęki i potrzeby. Reakcje były natychmiastowe. W ciągu zaledwie godzin media społecznościowe zalała fala komentarzy od fanów i osób publicznych. Jedni pisali, że podziwiają go za odwagę i szczerość, inni wyrażali zdziwienie, a jeszcze inni próbowali analizować każde jego słowo, dopatrując się ukrytych znaczeń. W studiach telewizyjnych rozpoczęły się dyskusje ekspertów od wizerunku, psychologów i komentatorów kultury. Niektórzy zwracali uwagę, że takie wyznanie może stanowić ważny krok w kierunku normalizowania dyskusji o granicach prywatności w showbiznesie. Inni sugerowali, że Domagała świadomie wybrał ten moment, aby odzyskać pełną kontrolę nad narracją dotyczącą jego samego. Dodatkowego dramatyzmu dodały szczegóły, którymi podzielił się w dalszej części rozmowy. Nawiązał do sygnałów, które przez lata pojawiały się w wywiadach i piosenkach, choć nikt wtedy nie zdawał sobie sprawy, że odnosiły się do Alicji.
Wskazał na jeden z dawnych utworów, w którym linia o cichej obecności kogoś bliskiego okazała się związana właśnie z nią. Ten moment wywiadu wywołał kolejną falę emocji, a fani zaczęli masowo analizować archiwalne teksty, aby odnaleźć jeszcze więcej ukrytych tropów. Domagała zakończył tę część wywiadu podziękowaniem skierowanym do ludzi, którzy przez lata towarzyszyli mu w karierze. Mówił o szacunku, jaki należy się każdej relacji oraz o tym, jak trudne jest utrzymanie siebie i swojego człowieczeństwa w świecie, który oczekuje nieustannego spektaklu. Podkreślił, że miłość staje się wartością prawdziwą dopiero wtedy, gdy przetrwa największe próby, a on i Alicja takich prób przeszli wiele. Wyraził wdzięczność za wsparcie, jakie otrzymuje, mimo że tak długo nie dzielił się osobistymi sprawami. W tym momencie nasuwa się jedno ważne pytanie, które podchwytują już wszystkie portale informacyjne: co jeszcze postanowi ujawnić Domagała i czy to wyznanie jest dopiero początkiem większej historii, której publiczność jeszcze nie zna. Kontynuując swoją spowiedź przed kamerami, Domagała jeszcze głębiej zanurzył się w emocjach, które dotąd skrzętnie ukrywał. Jego wypowiedzi stawały się coraz bardziej osobiste, jakby każdy kolejny wers zdejmował z niego warstwę ciężaru gromadzonego przez lata. Publiczność, śledząc transmisję na żywo, miała wrażenie, że uczestniczy w czymś więcej niż zwykłym wywiadzie. To było wejście w intymny świat artysty, w przestrzeń, do której nikt wcześniej nie miał pełnego dostępu. Gdy wspominał o chwilach zwątpienia, w studiu zapadła cisza. Opisywał, jak trudne bywało utrzymanie równowagi między obowiązkami zawodowymi a potrzebą zwyczajnej codzienności. Mówił o wieczorach, w których po wyczerpujących zdjęciach wracał do domu i czuł, że nie ma już w nim miejsca na nic poza zmęczeniem. To właśnie wtedy obecność Alicji stawała się dla niego jedynym stałym punktem, jedyną przestrzenią, w której mógł oddychać bez obawy o ocenę. Przyznał, że to jej cicha wyrozumiałość i umiejętność słuchania trzymały go przy ziemi, gdy presja zaczynała narastać. W pewnym momencie zdradził, że były chwile, kiedy oboje nie mieli pewności, czy ich związek przetrwa. Mówił o długich rozmowach, o milczeniu, które potrafiło ciążyć jak skała, o chwilach, w których każde z nich zastanawiało się, czy potrafią jeszcze odnaleźć wspólną drogę. To wyznanie poruszyło widzów do głębi. Sieć momentalnie zalały komentarze tych, którzy dziękowali mu za szczerość i za to, że odważył się mówić o rzeczach, które tak wielu ludziom pozostają bliskie, choć często niewypowiedziane. Na portalach pojawiały się relacje osób obecnych w studiu. Podkreślano, że atmosfera była naładowana emocjami tak intensywnymi, że niemal można było je poczuć fizycznie.
Niektórzy dziennikarze opisywali, jak Domagała spuszczał wzrok w dół, jak zaciskał dłonie, gdy wracał do wspomnień o czasie separacji. Inni zauważali subtelne zmiany w jego tonie głosu, które zdradzały, że mimo upływu czasu rany tamtych chwil nadal nie są całkowicie zabliźnione. Fani analizowali każde jego słowo. Przypominali wywiady sprzed lat, w których mówił o potrzebie ciszy i dystansu, o tym, że prywatność jest dla niego świętością. Teraz widzowie zaczynali odkrywać nowe znaczenia w tamtych wypowiedziach. Nawet fragmenty piosenek, które kiedyś wydawały się po prostu romantyczne lub melancholijne, nagle nabrały dramatycznego kontekstu i stawały się częścią większej historii. Kiedy Domagała przechodził do wyjaśnienia, dlaczego właśnie teraz zdecydował się mówić, w jego głosie brzmiała pewność. Powiedział, że w pewnym momencie zrozumiał, że milczenie przestało go chronić, a zaczęło tworzyć dystans, którego nigdy nie zamierzał pogłębiać. Podkreślił, że ma poczucie, iż dojrzewał do tej decyzji latami. Wypowiedział zdanie, które natychmiast trafiło na nagłówki największych portali, że przyszedł moment, w którym prawda staje się lżejsza od tajemnicy. Opowiadając dalej, Domagała wyraźnie podkreślił, że nie chce, aby jego wyznanie zostało odebrane jako sensacja, choć doskonale wie, że wywoła burzę. Dodał, że jego intencją jest pokazanie, że miłość wymaga odwagi, a zaufanie czasem należy budować od nowa, nawet jeśli wydaje się, że fundamenty są stabilne. Słowa te wywołały kolejną falę komentarzy, tym razem od terapeutów i psychologów, którzy publicznie chwalili go za dojrzałość emocjonalną i za przekaz, który może być ważny dla wielu ludzi przeżywających podobne kryzysy. W miarę jak emocje narastały, wywiad przybierał charakter niemal wyznania publicznego, choć wciąż pozostawał osadzony w konwencji dziennikarskiej relacji. Kiedy Domagała dziękował tym, którzy pozostali przy nim mimo braku wyjaśnień, widzowie mieli wrażenie, że zwraca się do każdego z nich indywidualnie. To właśnie ten moment sprawił, że tysiące komentarzy zaczęły powtarzać, że czują się, jakby uczestniczyli w czymś niezwykle osobistym, jakby byli świadkami otwarcia drzwi, które dotąd pozostawały zamknięte. Atmosfera wciąż gęstniała, a publiczność oczekiwała kolejnych słów, zastanawiając się, jak głęboko jeszcze zdecyduje się zajrzeć w przeszłość i jakie fakty postanowi ujawnić w dalszej części rozmowy. Domagała kontynuował, jakby z każdą minutą odczuwał coraz większą potrzebę wyrzucenia z siebie wszystkiego, co przez lata pozostawało zamknięte głęboko w środku. W jego słowach pojawiała się nie tylko szczerość, ale również pewnego rodzaju ulga, jakby wreszcie mógł mówić językiem, który dotąd był dla niego zakazany.
Opisywał kolejne momenty, w których milczenie stawało się murem, a on sam czuł się rozdarty między obowiązkami wobec własnej kariery, a lojalnością wobec kogoś, kto zawsze był obok, nawet jeśli nie pojawiał się na pierwszych stronach gazet. Wspomniał o tym, jak często obserwował własne życie z boku, mając poczucie, że świat oczekuje od niego roli, której nie zawsze był w stanie grać. Mówił o wieczorach przed premierami, kiedy stres odbierał mu zdolność do skupienia, a myśli krążyły wyłącznie wokół tego, co jeszcze może pójść nie tak. W takich chwilach, jak podkreślił, obecność Alicji była jak cichy głos rozsądku. Bez nacisku, bez wymagań, bez pretensji, po prostu była, gdy wszystko inne się chwiało. Gdy zaczął opowiadać o okresie separacji, w studiu ponownie zapadła ta charakterystyczna cisza, która pojawia się tylko wtedy, gdy słowa dotykają czegoś naprawdę bolesnego. Przyznał, że to był czas, w którym oboje musieli zmierzyć się z własnymi słabościami. Mówił o samotnych spacerach po mieście, o nocach, w których dzwonek telefonu pozostawał milczący, o świadomości, że musi się zatrzymać i przestać udawać, że jest w stanie wszystko kontrolować. Ten fragment jego wypowiedzi natychmiast rozszedł się po mediach, a eksperci zaczęli doszukiwać się w nim symbolicznego przełomu, który doprowadził go do dzisiejszej decyzji. Domagała podkreślił, że to właśnie ta przerwa pokazała mu, jak wiele znaczy dla niego bliskość i jak trudno jest budować coś wartościowego, jeśli człowiek nie potrafi być szczery przede wszystkim wobec siebie. Widzowie, słuchając jego słów, komentowali na żywo, że mają wrażenie uczestnictwa w procesie oczyszczenia, jakby obserwowali artystę, który zdejmuje kolejne warstwy i wreszcie odsłania to, co najważniejsze. W tym momencie wywiadu media społecznościowe dosłownie eksplodowały. Widzowie publikowali fragmenty jego wypowiedzi, porównywali je z wcześniejszymi wywiadami, analizowali intonację jego głosu i sposób, w jaki dobierał słowa. Pojawiły się nagrania z koncertów sprzed lat, w których fani dostrzegali nowe znaczenia gestów, spojrzeń i pauz, których wcześniej nie zauważali. Wszystko zaczęło układać się w historię, która dopiero teraz nabierała pełnego sensu. Domagała wciąż mówił, jakby chciał pozwolić widzom zrozumieć, że za każdą publiczną osobowością kryje się człowiek, który również mierzy się z tym, co niewidoczne dla aparatów i kamer. Podkreślił, że nie chciał, by decyzja o zachowaniu prywatności była odebrana jako dystans, który miał zburzyć relacje z fanami.
Powiedział, że przez długi czas wierzył, iż ochroni w ten sposób zarówno siebie, jak i Alicję. Lecz z czasem zrozumiał, że milczenie zaczęło żyć własnym życiem i tworzyć obraz, który nie miał nic wspólnego z prawdą. Opowiadał o presji, która pojawia się, gdy każdy gest jest interpretowany, a każda fotografia staje się materiałem do spekulacji. Wspomniał o chwilach, kiedy przypadkowe ujęcia z ulicy prowadziły do absurdalnych teorii na temat jego życia uczuciowego. Przyznał, że czytanie takich doniesień było dla niego bolesne, ponieważ dotyczyły one spraw najważniejszych, a jednocześnie najbardziej delikatnych. Mówiąc o tym, nie krył emocji, a jego głos kilkukrotnie załamał się lekko, co tylko pogłębiło dramatyzm całej sytuacji. Publiczność chłonęła każde jego słowo, jakby bała się, że jeśli na moment oderwie wzrok, straci fragment czegoś niezwykle istotnego. Fani komentowali, że nigdy wcześniej nie widzieli go tak prawdziwego, tak surowego i jednocześnie tak silnego. To było doświadczenie, które niezwykle rzadko zdarza się w mediach, gdzie szczerość zazwyczaj pojawia się w starannie przygotowanych formułach. Im dłużej mówił, tym bardziej jasne stawało się, że ta decyzja nie była jedynie odpowiedzią na presję opinii publicznej, lecz przede wszystkim aktem dojrzałości. Podkreślił, że chce, aby jego fani znali prawdę, a nie żyli w świecie domysłów i niedopowiedzeń. Wskazał, że Alicja jest częścią jego życia od dawna i że nadszedł moment, by nie ukrywać tego przed ludźmi, którzy wspierają go od lat. Gdy wywiad przeszedł w kolejną fazę, a emocje osiągały punkt wrzenia, widzowie mieli wrażenie, że Domagała dopiero zaczyna mówić to, co naprawdę nosił w sobie przez długi czas. W studiu panowała atmosfera oczekiwania, a każdy kolejny oddech artysty zapowiadał, że wciąż jeszcze nie padły wszystkie słowa, które zamierza ujawnić. Trzeba było zaledwie kilku minut, by informacja o wyznaniu Pawła Domagały obiegła wszystkie największe redakcje w kraju. Media prześcigały się w publikowaniu nagłówków, a portale społecznościowe pękały w szwach od komentarzy. Jedni gratulowali odwagi, inni wyrażali zaskoczenie, jeszcze inni zaczynali własne śledztwa, próbując połączyć w całość wszystkie wcześniejsze sygnały, które teraz zaczęły nabierać zupełnie nowego znaczenia. Wśród komentarzy fanów dominowało poczucie empatii i wsparcia, ale równie mocno wyczuwalna była ciekawość tego, jak dalej potoczy się ta historia, która dopiero teraz została ujawniona w pełnym świetle reflektorów. Współpracownicy i koledzy z branży również nie kryli uznania, podkreślając, że szczerość Domagały Może otworzyć w polskim showbiznesie zupełnie nowy rozdział rozmowy o granicach prywatności i prawie artystów do własnych emocji. Jednak najciekawsze wydarzenia miały dopiero nadejść. W czasie, gdy widzowie próbowali ochłonąć po serii mocnych wyznań, Domagała niespodziewanie dodał, że jego decyzja o ujawnieniu prawdy miała jeszcze jeden powód, o którym do tej pory nie mówił publicznie. W studiu zapanowało poruszenie, a reporterzy pochylili się do przodu, jakby próbowali dosłownie złapać każde jego słowo, zanim jeszcze wybrzmi. Artysta